Dzień dobry Państwu. Jest jesień. Sklepy funkcjonują, czyli to nie jest 1 listopada, ani 11 listopada. Właśnie byłam świadkiem sytuacji, w której pani machała do innej pani i mówiła dzień dobry. Ta pani jej nie zauważyła. Ta pani machająca mówiła ciągle dzień dobry, halo, dzień dobry, halo. I do tej pory ona to mówiła, dopóki druga pani się nie odwróciła. Podziwiam za upór. Ja bym chyba machnęła ręką. Wy też machnęlibyście ręką, czy do skutku byście krzyczeli na całe osiedle halo. Bolku, jakbyś ty zrobił? Krzyczałbyś do tamtej pani, tamtej, co przeszła ci nad koroną? No tak szczerze, to już się nie mogę doczekać grudnia i pierniczków. Wiem, że pierniczki są dostępne już teraz, ale nie ma grudnia, nie ma pierniczka. Właśnie byłam świadkiem kolejnej sytuacji. Pani na ryneczku powiedziała do drugiej pani, że lubi twarde ziemniaki. Ziemniaki. Przypominam, mieszkam w Poznaniu. Tutaj są pyry. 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 Ale pani pewnie przyjezdna. Tak jak ja kiedyś byłam przyjezdna. I mówiłam ziemniaki. W zasadzie nadal tak mówię. Ale nie w miejscach publicznych. Dzień dobry Państwu. Jest ciemno. Kojarzycie te kadry takie, gdzie jest człowiek, za nim są książki, dużo książek, czyli coś, co świadczy o jego inteligencji.
No, tak więc... No. Nagrywam już tą bajaderkę. Ja nie wiem ile czasu. No tutaj są ciuchy. Nie no, trochę tej inteligencji jest jednak. Nagrywam tą bajaderkę już, nie wiem, z tygodnia. Coś takiego. Chyba będę nagrywać tym telefonem, bo jest po prostu najszybciej. Chociaż jakość aparatu jest dużo lepsza, ale sami widzicie. Wystarczy, że gdzieś tam spojrzę i już po prostu ucieka mi szyja i cały tułów. Wystarczy jest tylko głowa i puste półki. Więc potraktujmy to wszystko jak eksperyment, czyli w zasadzie każda bajaderka jest eksperymentem, nie? No. Ja sobie teraz przeglądam przepisy. Przeglądam sobie przepisy grudniowe. Pokażę Wam. Tak przeglądam właśnie takie przepisy. Przepisy niemieckie. Bo uwielbiam po prostu ich kuchnię, w zasadzie ich piekarnik. Uważam, że Niemcy robią fantastyczne ciasta, ciastka. Te całe lebkucheny i inne pierniki, to po prostu jest jakaś magia. O, lebkuchen, Boże. No cudowne. O Jezu, rum, o Jezus. Masakra. O, polski. Patrzcie. A niby niemiecki. Ja sobie tak przeglądam te przepisy, bo grudzień blisko. W grudniu będziemy, jak co roku, bardziej aktywni na Instagramie przede wszystkim, bo przypominam dla tych, którzy nie wiedzą, a tutaj oglądają, a jeszcze nie na Instagramie nas nie odwiedzili, to co grudzień odliczamy do świąt, od 1 grudnia do 24 grudnia na Insta Stories Merry Mas to się nazywa. Chciałabym też troszeczkę rozruszać kanał tak pod wypieki znowu. Tęsknię za tym i tęsknię za takim bardziej ludzkim formatem, muszę przyznać. Za tym próbowaniem najbardziej tęsknię, żeby wam opowiedzieć, co tam jest. Ja wiem, że teraz każdy idzie gdzieś tam w szybkie rolki i sama oczywiście teraz też bardzo lubię takie szybkie przepisy, szybkie rolki.
Ale jednak, no ja myślę, że to nie jest moja bajka po prostu. Inaczej prawdopodobnie bym w to weszła i bym to robiła częściej. Byście mieli też więcej przepisów. Ale tutaj nie jestem po prostu dinozaurem i trzeba się z tym pogodzić. Dinozaurem, który lubi niemieckiego pierniczka. Nie wiem, czy o tym wspominałam, czy pokazywałam, ale jednak upiekliśmy te rogale świętomarcińskie w mniejszej ilości niż zwykle, bo zazwyczaj też utrwalałam taką tradycję wysyłania rogali w różne części kraju do ludzi nam bliskich. Teraz tego nie zrobiłam, tylko tak uszczupliłam produkcję do zaledwie nas, czyli domowników w postaci dwóch osób i gości, których gościliśmy w okolicach 11 listopada. Myślę, że przez te lata wysyłania tych rogali tutaj miałam swój udział w promocji rogala świętomarcińskiego w pozostałych częściach kraju. Niedawno byłam w Gdańsku, raptem parę dni temu, i tam widziałam taki, jak to się nazywa? Taki potykacz. Potykacz. I na tym potykaczu był napis, była taka informacja o rogalu gdańskim, który wyglądał totalnie jak świętomarciński. Więc no, inspiracja duża. Podejrzewam, że gdybym tak nie wysyłała na Pomorze tych rogali, o czym wspominałam na Instagramie, to być może ten rogal gdański by nawet nie powstał. I pytanie, jak to traktować? Jako inspirację, czy jako już kradzież? Potraktujmy to jako inspirację. Po prostu. Może tutaj moja wiara w ludzi i w połączeniu z naiwnością takie stanowisko mi tutaj proponują. Ale cóż, po prostu taka jestem. Ja widzę w tym pozytywy. Chociaż trochę chamstwo, nie? To już czas na mój sweter. Sweter, który nazywam nieszczęściem.
Chociaż daje mi dużo szczęścia. Dlaczego powiedziałam, że to jest sweter nieszczęście? A to dlatego, że to jest nawiązanie do pewnego komentarza, który miał miejsce lata temu, jak byłam jeszcze dzieckiem, <clears throat> w zasadzie nastolatką, no ale to też dziecko. I to było chyba w gimnazjum. Tak, w gimnazjum to musiało być. I kolega mi powiedział na widok podobnego swetra, tylko bardziej zmechaconego i bardziej takiego jakiegoś wełnopodobnego, że wyglądam jak nieszczęście. Tak, to były komplementy <clears throat> tego rodzaju. I wspominając sobie ten komentarz, myślę sobie o tym, że mnie wtedy w ogóle nie uraził. A to jest dziwne, bo w takim wieku jednak człowiek jest bardziej taki łasy na komplementy, szczególnie chyba dziewczynki, ale to mnie nie dotyczyło. Odebrałam to jako ocenę celu, do którego dążyłam, czyli do tego, żeby się po prostu oszpecać. Bunt. Nikt tego nie zrozumie, ale każdy wie, każdy był gdzieś tam w takim punkcie swojego życia. Może nie takim szpetnym, gdzie celem była szpetota. Ale no, u mnie to przybierało tą formę buntu. Dlatego z dumą noszę podobiznę tego swetra. To nie jest ten sam sweter. Taka refleksja z rana. I pokażę Wam, co jest na półkach. Dobra, to tak. Tutaj są książki, które skłaniają do myślenia o pisaniu, głównie scenariusza filmowego, ale nie tylko, bo i też przydatne są do pisania różnych opowiadań, powieści. Gdzieś tam strukturyzują po prostu to, co człowiek ma w głowie, co chce przekazać. Tutaj są dzienniki. Dzienniki to jest moja ulubiona, po prostu ulubiony gatunek. Świetne są. O, dziennik zimowy, wreszcie będę mogła sobie przeczytać, bo dziennik zimowy zostawiam sobie na zimę, więc czekam na pierwszy śnieg, a pierwszy śnieg ma być już w niedzielę. Tutaj są stoicy. Tutaj jest magazyn książki, reszta jest gdzieś tam wszędzie w domu. Tutaj są muminki. Mój po prostu idol, Snoopy przy maszynie, który zawsze zaczyna swoje powieści od It was a dark and stormy night. Ja mam teorię dotyczącą Snoopy'ego, że dlatego on został taki popularny w Polsce, chyba na świecie też, bardziej popularny niż Charlie Brown, Po prostu napisał tą książkę. I ona się stała bestsellerem. Na tyle bestsellerowym bestsellerem, że się wyprzedała, nigdzie nie można jej kupić. Dlatego takie echa zostały po tej książce. I ta książka po prostu tutaj urodziła legendę. On jej nie urodził, ona urodziła jego. On niech będzie mi inspiracją do moich działań twórczych. Trzeba mieć idola. Po prostu. Ulubiony pisarz. Snoopy. Misja kalendarze adwentowe. Wróciłam. Misja niezakończona sukcesem, ale się nie poddajemy. Jutro też jest dzień. Jutro jest też dzień, a w zasadzie to jest kilka dni do grudnia. Chociaż przed grudniem chciałabym już je mieć. Ale kupiłam inne rzeczy i wam pokażę co. Czyli to teraz będzie kącik konsumpcjonizmu. Jak prawdziwa youtuberka teraz kupiłam herbatkę, jedną z moich ulubionych, owsiankę, moją ulubioną. Tutaj zostawiam coś na koniec. Nivea krem, ulubione mleko do kawy, ciecierzyca, nie wiem jeszcze czy ulubiona, odżywka do owsianki, owsianka błyskawiczna, w sensie płatki owsiane, błyskawiczne i mleczko kokosowe. Tak, to są takie basiki. A teraz pierwsze co? Drugie co? Patrzcie. Omega. Omega. Ale to piernikowe to będzie czekało do grudnia.
Powiedziałam, że to będzie na grudzień.
No to dzisiaj jest zimno prawie jak w grudniu.
W sumie tak. Ja głowę, ty reszta.
No, kobieta zerwała owoc z drzewa poznania dobra i zła, gryzła i dała mężczyźnie i to będzie to samo.
Odtwarzamy scenkę rodzajową.
To będzie odtworzenie, a przy okazji to będzie też zerwanie z drzewa poznania dobrego i złego piernika. I się przekonamy, czy jest dobry.
Wszystkie pierniki są dobre.
Przypomina mi się pewien odcinek z tego detektywa Monka. To może zjesz cała, a mi dasz kolejny.
Jaki odcinek? Który?
Ostatni z laleczkami voodoo.
A.
Dobre.
Polecanko. Jezu, jakie to jest dobre. Jeżeli jeszcze nie znacie tej marki, to są najlepsze pierniczki ever. To jest warte wszystkiego. Nawet duszy. Cześć Dominik, co dopiero powiedziałeś?
Że ktoś smaży oponki.
Bo jest taki zapach oponkowaty, nie?
Tak.
Jakiś drożdżóweczka, ale...
To pewnie ona.
Tak, to chyba ona. Dominiu,
No.
jak myślisz, kim jesteś w alternatywnej rzeczywistości?
Piosenkarzem bogatym. Popularnym bardzo. Kompozytorem. Ewentualnie piosenkarzem.
Czekaj, zmienię kadr. Okej.
Ewentualnie zamiast bycia piosenkarzem jestem znanym w środowisku producentem i autorytetem. Jestem w The Voice of, bo tak się nazywa ten wszechświat, jurorem. Oceniam wszystko. Jestem takim polskim Frankiem Zappą ogólnie. Nie mam takiego nosa krzywego i głupio mi się fotografować bez gaci na kiblu.
Ten profil jest ładniejszy podobno, więc...
Bo to jest ten, po sobie, to jest, ja już wiem, jak to jest, ja ci powiem. Ten profil masz ładny, ale ten drugi masz ładny.
A mogę tak? Tak jak kryminalista?
To jest kryminalista. Jest en face.
Mam was. No, a ja jestem w rzeczywistości alternatywnej starym Niemcem, który je pierniczki.
Je pierniczki.
Je pierniczki i ma swoją winiarnię i się fajnie ubiera.
Co jepie?
Co?
Co jepie?
Nie powiedziałam tak, przepraszam.
Je pierniczki.
Nie powiedziałam tak. Nie pierniczki? Dominik, nie bluźnij.
No że je pierniczki powiedziałeś. No powtarzam.
Ostatnio mi się pojawiają na Instagramie tacy mężczyźni. To jest coś z mojej podświadomości, co algorytm podchwycił.
Jacy mężczyźni ci się pokazują?
No Niemcy mi się pokazują.
Marzy ci się azyl?
Mam jeszcze Halloween, ale już niedługo, bo niedługo będzie...
Boże, muszę zrobić grafiki. Znowu zapominam.
Tak, niedługo będzie Merry Mas, już teraz zapraszamy na Instagrama.
Szmerymas.
Tam będziemy odliczać do świąt. Chcesz coś przekazać w tym listopadowym czasie? Dobra, no to się będziemy widzieć. Będziemy się słyszeć. I tu, i na Instagramie.
Dlaczego nie ilustrujemy bajaderek i okruchów moją muzyką?
A robisz jazz?
Nie.
Jak zaczniesz, to będzie.
W ogóle powiedzcie, czy broda jest lepsza, czy gorsza niż poprzednio. Głosujcie w komentarzach. To jest bardzo istotne. Czy taka długość brody lepsza, czy jednak znowu zapuszczać na długą?
Ale weźcie wyprosty, bo nie widzą chyba.
Proszę bardzo, jest taka skrócona mocno.
Mhm.
I pytanie do was, nie? Czy właśnie lepiej tak, czy zostać tak, czy raczej zapuszczać sobie, wiecie, taki, żeby zakryć sobie przyrodzenie, jak się wyjdzie na plaży.
O. Ej, Dominik, jak teraz zaczniemy zapuszczać i mamy listopad, to może...
To mogę nie zdążyć do sierpnia.
Nie no, zdążysz.
Czekaj, jak zrobię tak, to może mi broda nie wyrośnie dłuższa, ale będę miał gacie do prania. <laughs>
Ty będziesz miał. <laughs>
Znaczy, będę miał, w sensie moje gacie będą do prania. Jak będę miał do wymiany oponę w samochodzie, to nie znaczy, że ja ją będę wymieniał, rozumiesz?
Czy ja jestem mechanikiem w tym domu?
Słuchajcie, trzymajcie się. Yo! Niech was nie dopadnie jesienna deprecha.
Tak.
Bierzcie witaminę D
I kwasy omega.
i kwasy omega. Nie, nie jestem lekarzem, nie jestem od suplementacji. Dowiedzcie się sami. Nie mówcie, nie mówię, co macie robić, ale polecam bardzo, bo mi pomaga.
No. I pamiętajcie zajrzeć na Instagrama naszego, szczególnie od 1 grudnia, bo tam będzie odliczane. Jak nie macie kalendarza adwentowego, to to możecie potraktować jako kalendarz adwentowy. A jak macie kalendarz adwentowy, to dajcie znać jaki, bo my jeszcze nie kupiliśmy żadnych takich, wiecie, czekoladkowych i mamy tutaj dylematy.
Ręka ci uschnie zaraz.
Tak, bo mam na wyciągnięcie dłoni ten telefon. Dobra, to się żegnamy.
Mam hełm z własnej ręki.
Jak pociągnę, będę wyglądał bardziej po świńsku. Lord Świniofon.
Idziemy, Dominik, gdzieś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Albo bajaderkowym, albo wypieczeniowym, albo jeszcze jakimś innym.
W następnym odcinku, czy Sylwia znajdzie robotę? Czy Dominik zazna spokój w życiu? Czy narkotyki przestają działać? O tym i więcej już wkrótce.